Najgorsza jest zawsze pierwsza wstawka w takich temperaturach, bo strasznie palce bolą. Są zimne, zimna skała, parę ruchów tak naprawdę i strasznie bolą łapy. Ale jak się już poprawi ukrwienie w nich, dopłynie krew, to już później jest git. Początki najgorsze. Jestem dzisiaj na Kazalnicy w Rudawach Janowickich, na fajce. Jestem sam, bo nie było z kim się umówić dzisiaj na wspinanie, więc stwierdziłem, że pojadę i tak, i tak, bo już się stęskniłem bardzo za skałami. Tyle czasu się nie wspinałem w skałach. To będzie 2 miesiące prawie. No i musiałem po prostu pojechać, więc przyjechałem tutaj na Kazalnicę i się wstawiam w trawers Kazalnicy. Jest za 6.4+. Wygląda ciężko, szczególnie końcówka. Tym bardziej, że po tych paru metrach przy trawersowaniu już się jest spompowanym i na końcówce jest najciężej, tak mi się wydaje przynajmniej. Więc będzie ciężko to zrobić w całości dzisiaj. No ale spróbuję, może się uda. Jak nie, no to popróbuję jakieś tam konkretne kawałki tego trawersu. Jeśli coś sprawi mi więcej problemu, to spróbuję to jakieś rozkminić. Jak nie, to jeszcze jest Trawers na piecu 50-metrowy aż. On jest łatwiejszy trochę. Tylko nie wiem, czy można się wspinać, bo jest zakaz od stycznia do końca lipca wspinania na piecu z powodu wylęgu ptaków. Ale nie wiem, czy to się tyczy też trawersowania, no bo trawers jest przy samej ziemi tak naprawdę, więc raczej tamtym ptaszkom nie będę przeszkadzał. No ale nie wiem. Jeśli wiecie, jak to wygląda z trawersem, to dajcie znać, bo chciałbym też wiedzieć. No, a teraz popróbuję jeszcze tego trawersika. Tutaj pierwsza trudność taka. Nie wiem w sumie, czy to jest trudność, gdzie teraz skończyłem, bo <laughs> no strasznie ciężko z tymi palcami, strasznie mnie zaczęły boleć i stwierdziłem, że nie ma co przy pierwszej wstawce się jakoś specjalnie męczyć, bo to tego i tak nie zrobię OS-em. Więc przestałem. Muszę chwilkę odpocząć, żeby mi ta krew dopłynęła i zaraz stawiam drugi raz. Początek do tego momentu, co teraz byłem, jest całkiem łatwy, nie ma problemu. Tam się źle ustawiłem trochę i mnie łapy bolały, ale za drugim razem już bardzo łatwo poszło, więc tutaj nie ma problemu. Myślę, że trudność zaczyna się teraz aż do samego końca, bo już się zaczynają małe krawądki. Tam dosyć dobre te chwyty były jeszcze na początku, a teraz po krawądeczkach wszystko praktycznie na odciągi, słabe stopnie. No będzie ciężko. Naprawdę nie jest aż tak zimno, jest 7 stopni. Nie jest tak źle.
Tutaj muszę jakoś zejść do tego chwytu. Na samych odciągach. Ciężko ze stopniami, a najgorzej, że jeszcze jest mokro na ziemi. Nie mam szmatki do butów, nie wziąłem, to był błąd duży. I czuję, że mi te stopnie wyjeżdżają, tym bardziej, że te buty już nie są na takie krawędeczki małe do stania. Są bardziej na tarcie. Zmiana bucików na bardziej krawądkowe. Powinno mi być lepiej teraz stawać na tych małych stopieńkach. Zobaczyłem też nagranie Micaja, jak przechodzi tą drogę, ten trawersik. No i spróbuję jego patentem. Wydaje się chyba sensowniejszy niż mój. Od razu lepiej się stoi.
Ciężko tutaj wejść w ten odciąg plecki. Bo strasznie słaby chwyt jest. Tak, to jest moja beta. Dużo lepiej mi działa. Ja tutaj nie dołożę dwóch rąk. Nice, ładnie. Jest dobry progres. Strasznie trudno. Strasznie takie krawątkowe właśnie. Wspinanie. Nice, kolejny ruch poszedł.
Dobre próby, podoba mi się. Jest ciągle jakiś progres. Wydawało mi się dużo... Wydawało mi się trudne, jest trudne. Ale wydawało mi się, że nie będę miał szans w ogóle na zrobienie tych kilku ruchów. Bo naprawdę malutkie krawądeczki, malutkie stopnie. Nie jestem w tym dobry. A jednak całkiem sporą część się udało zrobić. No jeszcze ten jeden ruch tam. Myślę, że już po zrobieniu tego ruchu na górze będzie dosyć łatwo. Tak mi się wydaje. Ale wiadomo, to jest sama końcówka już trawersu, więc na pewno jeśli będę szedł od początku, to będę maksymalnie spompowany już tutaj. Więc te ruchy zrobić na zmęczeniu będzie mega trudno. Ciężki ten ruch. No tutaj jeszcze mam to jakoś poskładane. Trochę się męczę na tym. Dużo jest takich ruchów w plecy. Tak trzeba napiąć całe ciało cały czas. Trzymać to napięcie. No i krawądeczki. Małe krawądki. Wkurzające. Nie wyczyściłem butów.
Próbuję się na maksa przysunąć do tej ściany, przykleić. Nogę specjalnie tam rotuję na zewnątrz piętę, żeby móc się docisnąć jeszcze trochę bardziej do tej ściany. A dalej odpadam. Raz mi się udało zrobić ten ruch, więc jest spoko. Więcej razy już nie będę próbował, bo naprawdę mnie już palce bolą od tego. Ciągle te same ruchy po małych chwycikach. Więc nie chcę też się kontuzjować przed Sycylią. Spróbuję teraz sobie zrobić od samego początku tyle, ile mogę, tyle, ile dojdę. Pewnie to będzie do tego momentu. Więc macie też ode mnie małą radę, jeśli nie macie z kim pojechać w skały, a bardzo chcecie, to zawsze zostają właśnie trawersy. Nie potrzebujecie crashpada przeważnie, nie potrzebujecie partnera, nic nie potrzebujecie, tylko buty bierzecie, magnezję i jazda. Ja wziąłem jeszcze na wszelki wypadek uprząż, jakby ktoś się wspinał tutaj na miejscu, to może bym się dołączył. Ale nikogo nie widziałem ze wspinaczy po drodze. Jedna osoba to jakiś rowerzysta sobie jeździł. Więc to jest jedyna osoba, którą spotkałem dzisiaj w Rudawach. A pogoda całkiem spoko jest, nie pada. No skała jest trochę mokra, ale to na górze, a trawersik jest całe szczęście suchy. Dobra, nie przedłużając, ostatnia próba i następny vlog to już będzie z wpinki raczej. Ponownie będę robił testy, które wcześniej robiłem, żeby zobaczyć, czy jest jakiś progresik. I kolejny vlog to już pewnie z Sycylii.
To by było na tyle. Ja jestem zmachany jak nie wiem. Ale sobie jeszcze zrobię 3 takie podejścia i będę spadał. To dzięki za oglądanie i do zobaczenia niedługo.